Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj wykorzystujemy deszczyk, który wczoraj nam popadał. Aktualnie znajdujemy się na polu, gdzie jest zasiana kukurydza. O, nie załączyłem sobie obiegu hydrauliki i strasznie steruję belką. Na polu, gdzie jest zasiana kukurydza, rozlewamy RSM w dawce 300 litrów na hektar. Wydaje mi się, że to jest optymalnie. Do tego dochodzi Polidap. To będziemy gdzieś mieli w granicach, wylane w granicach około tam 140 paru kilogramów w czystym składniku. Wydaje mi się, że to ok. Pole jest tutaj po burakach. Buraki też dostały azotu, którego na pewno nie wykorzystały, z tego względu, że rok był niesprzyjający. Także azotu tutaj mamy. Aktualnie prędkość 6,5 na godzinę, ciśnienie 3,2 bara. Nie ma tutaj się co przejmować ciśnieniem, bo nic nie mamy. Nic nam tutaj jeszcze nie urosło. Kukurydza gdzieś tam kiełkuje powoli, ale no na razie jeszcze jej nie widać. Ale ten deszczyk na pewno jej pomoże. Także myślę, że to kwestia w przyszłym tygodniu już się powinna pojawić na wierzchu. Powinna się pojawić na wierzchu. Także czekamy na nią z utęsknieniem, na ten deszcz. Dzisiaj ma być ładnie słonecznie. Dopiero jutro miałoby coś jeszcze nam popadać. Bardzo bym z tego tytułu się cieszył. Tu jeszcze muszę sobie tylko szybko przestawić granicę nachodzenia sekcji na siebie na 50%. Więcej nie trzeba. Także już to zrobiłem. Startuję dalej. Startuję dalej. Ale coś mi nie zatrybiło. Co nie zatrybiło? Nie włączyłem sobie wałka. Na szczęście komputer też jeszcze się nie zaaplikował. Także jeszcze nie było ruszenia. Nie było momentu.
O Jezu. Nie tu jadę. Nie tu jadę. Nie było momentu po prostu aplikacji. Na szczęście nie będę miał mijaka, musiałbym przejść na sterowanie ręczne. Już tak nieraz robiłem. Przechodziłem na te sterowanie ręczne. Jakiegoś byka się strzeliło. Także tak to wygląda. Trochę to zejdzie. Obwód chyba zrobię sobie jedyneczką. Później może przeskoczę na inne biegi. Spróbuję sobie tutaj siódemką jechać, żeby troszkę zejść z obrotów. Także tak to będzie wyglądało, że będę jechał sobie siódemką. Na razie jadę jedynką. Trochę tabelkę tutaj potańczy, ale wydaje mi się, że nie będzie miało to znaczenia. A, bo kukurydza i tak ma rozstaw 175 cm. Mówią, że ona ciągnie pod siebie. Także na pewno ten azot pociągnie. Może delikatnie jeszcze sobie tą belką zjadę, żeby była na wysokości około metra. O! Tak będzie kapitalnie. Także lejemy. Korzystamy z wody, która nam spadła. Nie wiadomo, ile jeszcze jej spadnie. Fajnie wmyje ten azot. I propos dawki może. Czy ona jest duża, nieduża? Według mnie, jak tam będzie gdzieś około 150 kg w czystym składniku, to wydaje mi się, że to będzie bardzo dobrze. Nie spodziewam się tutaj jakichś bardzo dużych plonów. Buraki też swoją wodę wypiły. Były tutaj do grudnia, praktycznie do Mikołaja. Można by rzec, że były do Mikołaja, także na pewno tutaj też jest deficyt wody, ale to nic, dlatego tak nawożę mniej więcej na około 10 ton. Myślę, że tutaj nie będzie więcej. Nie spodziewałbym się większego plonu niż te 10 ton tutaj. Także i na te 10 ton jest nawożone.
Na te 10 ton nawożę mniej więcej. Tak to wygląda. Aktualnie przyszedłem teraz na siódemkę, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I ciśnienie mamy 4 bary. Prędkość nieznacznie się zwiększyła, bo jedziemy około 7 na godzinę. Także dzisiaj jest pracowity dzień. Jest w planie tutaj rozlać ten RSM na tą kukurydzę. Później po RSM-ie wypłukam sobie opryskiwacz. Wypłukam opryskiwacz. Może skoczę w pszenicę po kukurydzy. Gdzieś tam po południu, jak troszkę obeschnie, zrobię tam zabieg T1. Później w planach mam wskoczyć znowu w buraki z zabiegiem. Także dzisiaj jest pracowity dzień według mnie. Plany są ambitne. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. No na pewno najważniejsze dla mnie są dzisiaj buraki, żeby wykonać ten zabieg. Na razie tutaj sobie rozlewamy RSM, no bo to nam nie przeszkadza, czy coś jest wilgotne, czy suche. Tak jak mówię, tutaj nic nie ma. Także możemy sobie śmiało tu rozlewać bez obawy. Także dzisiaj, mówię, dla mnie bardzo ważne są buraki, żeby się udało wykonać ten zabieg. Żeby się udało wykonać zabieg odchwaszczający, bo za chwilę to wszystko nam wystartuje do góry. Gdzieś tam chyba jeszcze pod wieczór nam troszkę spadło, czyli gdzieś łącznie chyba około 9 litrów w tych granicach u nas spadło tego deszczu, także nie jest źle. Już ta warstwa ziemi jest przemoczona, także tutaj kukurydza i tak już puściła kiełki, a jeszcze spadła na nią woda, także jest rewelacja. Szkoda, że ta woda nie spadła, jak tu uprawiałem pod tą kukurydzę. Byłoby to troszkę zawsze lżej. Byłoby to zawsze lżej. Nie kurzyłoby się tak, nie byłoby to tak wszystko napuszone. No ale nic. No już nie było szansy wyczekać na ten deszcz. Trzeba byłoby siać dopiero teraz.
A było sucho. No nikt tak naprawdę na ten deszczyk nie liczył, że on spadnie. Wiadomo, każdy marzył, ale no nikt się nie spodziewał, kiedy on przyjdzie. No na szczęście się okręciło. Coś wreszcie u nas. Także zaraz wszystko ruszy do góry. Szczególnie zboża jare, jęczmienie czy pszenicę. Ale ogólnie pomogło na wszystko, tak? Bez znaczenia, czy to jest jęczmień, czy to jest pszenica jara, czy to pszenica zimowa, czy to rzepak. Jakiś tam ratunek przyszedł na te rośliny, bo już naprawdę od ostatniego śniegu w marcu, który był, w opadzie około 10 cm, nic to u nas się nie działo. Także można powiedzieć, że miesiąc posuchy. Po tym śniegu przyszło ciepło, także zaraz ślad po nim zaginął. Także też ta wilgoć była na chwilę. Później zniknęła bez śladu. O, komputerek mi informuje, gdzie mam wjeżdżać. Chociaż gdzieś tam coś wcześniej sobie kręciłem. Płukałem sobie opryskiwacz do końca. Także już mam tutaj ślady wytyczone, po nich się będę poruszał. Było to w miarę dobrze, także nie będzie tutaj szukania rządków. Bo jak było sucho, byłoby je fajniej widać. Teraz też jest to widoczne, ale w mniejszym stopniu. Ale ja mam tutaj już ścieżki wytyczone. Także monitor też mi pokazuje, gdzie mam jechać, także tutaj jestem uratowany. Umyłem szybki. Rano wstałem, naciągnąłem sobie RSM-u, wyjechałem ciągnikiem, umyłem szyby, bo totalnie nic nie było widać, żeby też coś dla Was nagrać, żeby to jakoś wyglądało, żeby to miało ręce i nogi. Sam dla siebie, żebym coś widział. Także są tutaj umyte. Te szybki są tutaj umyte od środka i od zewnątrz. Także jest fajnie, ładna widoczność. Dla mnie to też jest lepszy komfort pracy. Wstałem sobie po 6, spokojnie sobie przygotowałem. Zjadłem śniadanie i mówię, obeschło, możemy jechać, pracować. Także dzisiaj dzień zapowiada się ambitnie.
Mam jeszcze tutaj taki głupi pomysł. W sumie nasunął mi się, gdzie miałem dosyć często rzepak na polu, gdzie wam ostatnio prezentowałem te wschody kukurydzy na tej górce. I mam taki pomysł, że jeśli jutro ma popadać deszcz, to mam w planie przełączyć się na dysze dwustrumieniowe, żeby w miarę ta jakaś wydajność była. Przełączyć się na dysze dwustrumieniowe i po prostu pojechać, jakbym pryskał tą kukurydzę. Nie wiem, czy ktoś z was takim stosował. No niektórzy słyszałem, że do zabiegu po prostu, do glebowego tak robią, że środek wlewają do RSM-u i podobno rewelacyjnie to wychodzi. No ja tak boję się, no bo ja mam środki i doglebowo, i nalistne. O, tutaj będzie taki piękny perz. Dlatego wzięty był Nikosar, żeby tutaj trochę z tym perzem powalczyć. Mam nadzieję, że go zwalczy. Że go zwalczy ten perz. Także tutaj mam takie doświadczenie, chciałbym sobie zrobić, bo uważam, że ten RSM trochę popali takie rzepaki. Jeśli miałoby to jutro padać, czy tam nawet w sobotę, myślę, żeby to zrobić gdzieś tak bliżej wieczora, o godzinie 18 i to będzie doświadczenie na niecałych 4 hektarach. Zobaczyć, jaki będzie efekt. Czy rzeczywiście te chwasty, które są, czy to będzie potężne stężenie, tak, tego RSM-u, czy to popali i jak to wpłynie na jakość rozlania tego azotu. No niby na ziemię nie spadnie, tak? Także tutaj nie stosuję, no bo tutaj było gruberowane, to tak praktycznie żadnego zachwaszczenia nie ma, oprócz tych kilku placy z tym perzem. Także mam taki pomysł na właśnie przypalenie tych chwastów, tych samosiewów rzepaku, żeby się przełączyć na normalne dysze dwustrumieniowe i go normalnie opryskać. Jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie. Trzeba coś kombinować, żeby nie wchodzić w jakieś tam koszty robienia już zabiegu. No bo to niby jest doglebowo nalistny, no to super, jak byłaby właśnie taka wilgoć jak teraz i super, jakby ta kukurydza już miała żądaną wysokość. To byłoby bardzo fajnie.
Wszystko by wtedy współgrało. Byłaby wilgoć, byłyby chwasty. Także tutaj byłoby fajnie. Wszystko by tutaj współpracowało ze sobą. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co z tego doświadczenia wyjdzie. Także myślę, że tutaj mniej więcej opowiedziałem. Jeszcze jak przeskoczę na inne kawałki, a może coś tam jeszcze właśnie jak te doświadczenie będę robił, wyjdę, pokażę, jak tam wygląda zachwaszczenie. Bo tamtego rzepaku naprawdę jest dużo, bo tam rzepak wracał co 2 lata, także jest tego. Także wydaje mi się, że to będzie ciekawe doświadczenie. Później jak to będzie wyglądało, na pewno też będę dla Was nagrywał, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Także na razie ja tutaj kończę. Tak mi się wydaje, żeby to znowu nie wyszło półgodzinny film o rozlewaniu RSM-u z jednego kawałka. Nagram coś z drugiego. Także dzięki, do usłyszenia, cześć.